Siema, z tej strony Sobo, witam was bardzo serdecznie w specjalnym odcinku świątecznym, w którym przede wszystkim chciałbym wam złożyć życzenia także wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku, bo nie wiadomo, czy się zobaczymy jeszcze na tej tubie do końca roku. Pewnie nie, <laughs> także już teraz składam wam życzenia na nowy rok. Chciałbym wam przede wszystkim życzyć tego, abyście spędzili te święta z rodzinką. Pomimo obostrzeń, to jeśli to dobrze rozkminicie, to możecie spędzić z całą rodziną święta. Oczywiście pod warunkiem, że nie ma nigdzie ryzyka zarażenia się. Też o tym trzeba trochę pomyśleć. Ten rok był bardzo ciężkim rokiem dla całej Polski i nie tylko Polski, ale i całego świata. Także mam nadzieję, że wejdziecie w 2021 rok z pozytywną energią, żebyście nie myśleli o tym, że ej, jednak jeszcze jest trochę ten 2020 w 2021, bo jednak pandemia została, żebyście zapomnieli o tej pandemii. Oczywiście, żebyście też myśleli trzeźwo o pandemii, ale żebyście jednak mieli już za sobą ten 2020, żebyście już zostawili te wszystkie złe rzeczy, które się tutaj wydarzyły, powiedzieli sio, sio, temu panu dziękujemy i witamy 21 rok. Także mam nadzieję, że tak wszyscy zrobią, żeby nikt już nie srał pod siebie w 2021. Natomiast mi możecie życzyć na przykład ruszenia dupy na tej tubie, bo nic się tutaj nie dzieje. Pomimo oczywiście tego, że ja nic nie robiłem praktycznie przez bardzo długi czas, to jednak jakaś tam mała aktywność była na moim kanale, za co oczywiście bardzo dziękuję, bo się nie spodziewałem tego, że cokolwiek się tutaj będzie działo w momencie, gdy mnie nie będzie. A jednak jakieś tam małe wyświetlenia wpadały, jakieś tam komentarze się pojawiały, filmy z GTA ma ponad 1000 wyświetleń, czego się w ogóle nie spodziewałem, ale po prostu trafiłem w trendy, więc to też może o to chodzi. Postaram się robić o wiele więcej takich materiałów, postaram się od przyszłego roku gdzieś zapisywać sobie takie postanowienie noworoczne. Postaram sobie się zapisywać jakieś właśnie pomysły na filmy i tak dalej i starać się je realizować od razu w momencie, gdy mi to wpadnie do głowy, bo ja mam taki sposób, ja jakoś tak dziwnie mam, że wpadnie mi jakiś pomysł do głowy i ja go tak zwlekam, zwlekam, zwlekam z tym pomysłem i w końcu mi się już tego w ogóle nie chce robić. I tak trendy był Among Us, dopiero co tam wchodził ten trend i miliard ludzi po prostu zaczęło wpływać na tego Among Usa, to chciałem nagrać, ale odwlekałem, zbieranie grupki, no to też tak, a może się znajdzie, a może nie, no i w końcu nic nie zrobiłem. Z wieloma trendami tak było, także mam nadzieję, że od przyszłego roku będę starał się to wszystko sobie zapisywać i starać się realizować od razu. Lepiej to zacząć realizować od razu, a potem jak się nie uda, no to trudno, aniżeli to zwlekać, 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 a potem się nie uda, no to jest takie serio. Dobra, ale dosyć tych smutów. Życzę wam jeszcze raz wesołych świąt.
Smacznego stołu. Będziecie jedli stół, tylko nie szklany, bo niebezpieczne. Smacznych jedzeń, karpia, cokolwiek. <laughs> Nie mam zamiaru tutaj oczywiście przedłużać tego filmu do nie wiadomo ile. Więc jeszcze raz, wesołych świąt szczęśliwego nowego roku, a ja bym bardzo prosił o wsparcie dla mnie, żebym na nowy rok jednak wziął się i tego tuba zrobił w końcu, bo jest ciężko. Także to na tyle, na razie, cześć i bajo. Wesołych świąt.